Od początku czułem, że to był błąd. Od razu mój szósty zmysł wyczuł, że coś jest nie tak. Jednak zignorowałem to odczucie i wkroczyłem do ultraelitarnego grona posiadaczy Wii U. Początkowo było nawet nieźle. W końcu mogłem zobaczyć nowe przygody Mariana i zajrzeć do absurdalnego świata 101 superbohaterów. I ta sielanka trwała aż do dziś. Dzień zaczął się jak każdy i nic nie zapowiadało nadchodzącej tragedii. Jednak w pewnym momencie zaczął prześladować mnie on. Ten głos. Skądś go znam? Próbowałem go ignorować, jednak pojawiał się coraz częściej. Przywodził na myśl zamierzchłe czasy, czasy Nintendo 64, czasy mojego dzieciństwa. Stawał się coraz bardziej donośny i irytujący, jakby nawoływał o pomoc. W końcu znalazłem źródło problemu. Stało na półce, przyciągało mnie do siebie i tym piskliwym głosikiem prosiło, abym przybył. Wiedziałem już, co mam zrobić. Przywdziałem więc tajemniczy artefakt przekazany mi z odległego wymiaru i wyruszyłem w tę niebezpieczną podróż. Nie miałem wyboru. Hyrule mnie potrzebowało. Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja gry Hyrule Warriors wydanego wyłącznie na konsolę Wii U. Gra przenosi nas do tytułowego Hyrule, czyli królestwa, w którym toczy się akcja wszystkich odsłon kultowej serii The Legend of Zelda. Szczerze przyznam, że bardzo lubię produkcję spod znaku Triforce'a, jednak nie jestem jakimś hardkorowym fanem i nigdy nie zagłębiałem się mocniej w fabułę całości cyklu, tym bardziej, że jest to mocno pokręcone, oparte na równoległych rzeczywistościach i tak dalej. Dlatego pozwólcie, że nie będę nawiązywał do fabuły pozostałych tytułów serii. Jak już wspomniałem, lądujemy w Hyrule, które zaatakowane zostaje przez siły ciemności. Znowu. Jako wybraniec noszący w sobie duszę legendarnego Herosa, stajemy w obronie królestwa. Znowu. A, i nie wspomniałem, że nasz protagonista ma na imię Link. Znowu. I tak się składa, że w trakcie odbijania naszych ziemi i obijania kaprawych paszcz pomiotów ciemności, księżniczka Zelda, prześliczna, błogosławiona pani Hyrule, zostaje porwana. Znowu. My jako dumny, szlachetny i odważny bohater przywdziewamy znany nam już zielony kombinezonik a la Robin Hood i spieszymy damie w opałach na ratunek. Znowu. Fabularnie to kolejne Legend of Zelda toczące się w alternatywnej względem serii rzeczywistości. Gra nawet specjalnie się z tym nie kryje i wielokrotnie mamy do czynienia ze wzmiankami o wielowymiarowości świata, cyklu odradzania, zakrzywianiu czasoprzestrzeni, duszach bohaterów itd. To tak naprawdę takie usprawiedliwienie faktu, że linia czasu w serii jest niejednolita i trzeba wcisnąć w to kolejną historię. I mimo mojego sarkastycznego powtarzania słowa znowu, nie jest to wcale wada produkcji. Baśniowość Zeldy została utrzymana, historia jest do bólu oparta na utartych schematach, ale powtarzam, to baśń, więc niczego innego się po niej spodziewać nie należy. W dodatku jest to baśń tego najlepszego sortu, z dzielnym głównym bohaterem, piękną księżniczką w opałach i najbardziej złym złem pośród wszystkich złych. Poza tym mamy kilka naprawdę fajnych zwrotów akcji, nowe postacie wprowadzone są pomysłowo, a starzy znajomi świetnie sprawdzają się w swoich dotychczasowych rolach.
Jedynie narracja kuleje i to nawet nie chodzi mi o samo jej prowadzenie, ale sposób przekazu. O ile między misjami mamy animowane plansze i bardzo dobrze nagrane kwestie czytane przez aktorów, tak w trakcie misji wracamy do czasów Super Nintendo. Postacie porozumiewają się tylko jakimiś jękami i chrząknięciami, a pod nimi pojawiają się tylko połacie tekstu. Serio? Rozumiem, że tego tekstu jest sporo i mógłby nas spowalniać, co kłóci się z dynamiczną rozgrywką, ale nie dało się tego zrobić lepiej, nie dało się nagrać chociaż części kwestii, czy Nintendo nie stać na aktorów? I jeszcze to znienawidzony przez wszystkich od czasów Okaryny, pomysł irytujący, a jednak kontynuowany jak Jar Jar Binks w Gwiezdnych Wojnach. Oprawa graficzna też pozostawia sporo do życzenia. Niby to wszystko jest ładne i kolorowe, ale wygląda trochę jak gra na GameCube z podbitą rozdzielczością. Postacie są do bólu proste, mimika jest praktycznie żadna, a otoczenie to bryły pokryte kilkoma teksturami na krzyż. Co prawda rozgrywka jest na tyle dynamiczna, że nie ma czasu na to zwracać uwagi, ale jednak. Rozumiem, że Wii U nie jest najmocniejszym sprzętem oraz że na ekranie pojawiają się jednocześnie setki wrogów, więc jakoś trzeba było to wszystko przyciąć, żeby zachować płynność. Chociaż i z nią momentami nie jest zbyt różowo. Zdarza się, że framerate mocno spada podczas tłuczenia szalonej liczby adwersarzy, jednak nie ma tragedii, bo jest to zjawisko rzadkie i krótkotrwałe. Na plus wychodzą za to animacje postaci, są naprawdę ładne, płynne i dobrze zaprojektowane. Poza tym wszystkie ciosy specjalne, czary i finishery są zrobione pomysłowo i wyglądają naprawdę efektownie. Do tego wszystkiego dochodzi genialna muzyka. W większości są to zremiksowane motywy znane nam z serii, jednak znalazło się miejsce na kilka nowych, utrzymanych w podobnym klimacie. Podtrzymuje to efekt baśniowości i epickości całej przygody, ale przede wszystkim nie nuży i nie irytuje. Jeśli chodzi o rozgrywkę, graliście w Dynasty Warriors? Warriors Orochi? Nie? W takim razie chyba muszę to wytłumaczyć. Hyrule Warriors jest slasherem, ale nie takim typowym. Wyrzynamy tutaj tysiące przeciwników w każdej misji. I wcale nie przesadzam. W ciągu jednego poziomu, specjalnie się nie starając, uzbieramy na koncie około 2000 zabójstw. Trup ściele się tu gęsto niczym w Painkillerze i to jest właśnie esencja rozgrywki. Daje nam to uczucie niewyobrażalnej potęgi i czujemy się właśnie jak prawdziwy heros. Jednak wielu osobom może się to nie spodobać i to jest wyłącznie kwestią gustu. W głównym trybie rozgrywki przed każdą misją wybieramy jedną z dostępnych postaci, którą będziemy kierować, oraz broń dla niej. Ułatwieniem jest to, że gra sama sugeruje nam, który z bohaterów wyposażony w jaki oręż będzie najskuteczniejszy w danym poziomie. W trakcie gry dostajemy zadania, które mają nas doprowadzić do ostatecznego zwycięstwa i popchnąć akcję do przodu. Przeważnie są to misje eskortowe, jakieś przejęcia fortów czy pokonanie większego przeciwnika. Całość polega na bieganiu po mapie, wyrzynaniu wrogów i wykonywaniu prostych czynności. Cały czas jest z nami obecna nasza armia, która generowana jest przez zdobyte przez nas posterunki, jednak słowo armia to za dużo powiedziane. To zbieranina cepów, którzy szkolenie wojskowe odbywali chyba w liceum na lekcjach PO. Serio, te ofiary losu nie potrafią zrobić bez naszej pomocy zupełnie nic i dostają tylko wciry od zakapiorów ciemności. Często zdarza się też, że my tłuczemy się o jakiś fort, a te łosie stoją tylko i się przyglądają.
Nawet im przez myśl nie przejdzie, żeby może nam jakoś pomóc, bo w końcu walczymy o ich królestwo. Ja rozumiem, że graficznie Wii U może nie wyrabiać, ale jakieś szczątkowe skrypty z zachowań dla tych matołków panowie deweloperzy powinni wypocić. Poza nami i ołowianymi żołnierzykami na planszy znajdują się też inni bohaterowie. Ci są trochę bardziej przydatni, jednak wyłącznie w starciu z mięsem armatnim. Ci wojownicy o mocy często większej od typka prowadzonego przez nas są takimi ofiarami, że nie zajmą sami fortu, nie dadzą sobie rady z subbossem i wołają o pomoc tak często, że szlag może nas trafić. I choć wszystkie te przywary początkowo nas irytują, po pewnym czasie zaczynamy to doceniać. Gra po prostu wymaga od nas, abyśmy sami wszystko zrobili. W pewnym sensie uczy nas to multitaskingu i podejmowania decyzji. Porzucić obronę fortu i pomóc konającemu koledze? Podjąć się walki z bossem i pozwolić, by któryś z naszych bohaterów został pokonany? To dylematy, przed którymi stajemy na każdym kroku. W dodatku decyzje należy podejmować szybko, gdyż tempo rozgrywki jest zawrotne. Na deser zostają walki z bossami. To wielkie, potężne istoty, które tratują wszystko na swej drodze i są w stanie bardzo szybko przerodzić nasze triumfy w sromotną porażkę. Mają przeogromną ilość życia, zadają mega obrażenia, są brzydcy, śmierdzą i potrafią napsuć krwi. Jako fan Soulsów ucieszyłem się niezmiernie z pierwszej walki z bossem. Wreszcie jakieś mega wyzwanie, wielki potwór, któremu spiorę skórę, te uniki, ta taktyka, ta... Tia. Może powiem inaczej, walki z bossami to tragedia, nie można mówić o jako takiej taktyce czy uczciwym pojedynku. Przyrównywanie tego do Soulsów to herezja. Bossowie są tak przekokszeni, że choćbyśmy połamali im na łbach ten mieczyk, to nawet pół paska życia im nie odbierzemy. Jak się okazuje, pokonanie ich nie jest jednak jakimś wyzwaniem. Wystarczy znaleźć na nich jakiś, przepraszam za określenie, debilny sposób. W każdym poziomie znajdujemy przedmiot typu bomby czy łuk, który zaraz trzeba na czymś użyć. Jak u Hitchcocka, jeśli pistolet leży, to musi wystrzelić. Później, kiedy przyjdzie nam walczyć z bossem, wystarczy użyć naszej nowej zabawki w odpowiednim momencie, który jest przeważnie jasno sygnalizowany, aby go ogłuszyć i móc wesoło okładać go naszym podstawowym orężem. Nawet nie chce mi się pytać, czy nie dało się tego zrobić lepiej. Paradoksalnie nie dopatrzyłem się jakichś większych błędów. Wszystko zdawało się działać jak należy. Żadnych błędów wykrywania kolizji czy hitboxów, nawet te cepy z pseudo-armii nie mają problemu z wykrywaniem ścieżek. Pod tym względem jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony, chociaż produkcje Nintendo trzymają według mnie naprawdę dobry poziom, jeśli chodzi o wyłapywanie błędów. Hyrule Warriors to nieco dziwna produkcja. Z jednej strony slasher pełen głupich, irytujących wad, z drugiej naprawdę ciekawa gra dla wielbicieli tytułów pokroju Dynasty Warriors. Nie mogę jej jednoznacznie polecić każdemu z 7 posiadaczy Wii U w Polsce, jednak jeśli lubisz czuć potęgę i wyrzynać pierdyliardy adwersarzy, tudzież jesteś fanem produkcji spod znaku Zeldy, musisz w to zagrać. Ja sam, choć wiele psów na tej grze powiesiłem, cały czas w nią gram i czerpię z niej spore pokłady satysfakcji. Nie wiem więc, czy to jednak dobra produkcja, czy jakiś przekaz podprogowy umieszczony w niej przez dział marketingowy Nintendo. Chętnie powiedziałbym coś jeszcze na jej temat, ale nie mogę. Muszę grać. Cześć!
Na koniec jeszcze taka moja mała dygresja. Doszły mnie słuchy, że od jakiegoś czasu mamy oficjalnie Nintendo w Polsce. Oficjalnie. I od jakiegoś czasu, czyli nie od tygodnia czy miesiąca. Powiedzcie mi w takim razie, czemu wielkie sieci marketów elektronicznych o tym nie wiedzą, a w Łodzi jest tylko jeden sklep, w którym na hasło Nintendo sprzedawcy nie zaczynają się jąkać i nie panikują? Czy doczekamy się dystrybucji z prawdziwego zdarzenia, czy jesteśmy skazani na zakupowe piekło? Pozostawiam was z tym pytaniem.